W tym odcinku pokażę wam najlepszą i najprostszą metodę napadu na kasyno na podejściu cichym. Sponsorem kanału jest Eneba, strona, na której możesz tanio kupić gry, do ładowania do PlayStation Network, Game Passy, walutę do gier jak choćby V-dolce i wiele więcej po korzystnych cenach. Kliknij w link w opisie i sprawdź, czy znajdziesz coś dla siebie. Cześć wszystkim i witam was w kolejnym odcinku. Postanowiłem na tym kanale odświeżyć wszystkie metody napadu, bo kilka drobnych rzeczy chciałbym pozmieniać, jeszcze bardziej to wszystko uprościć. No i też myślę, że nowe filmy prędzej trafią do nowych widzów niż te, które wrzucałem gdzieś tam 4 lata temu. Także myślę, że naprawdę warto to wszystko jeszcze tak przed premierą GTA 6 jeszcze raz to wszystko pokazać. To jest dopiero pierwsza metoda, którą chcę dla was wrzucić w najbliższym czasie. Będą też inne filmy, też w sumie poradnikowe, także warto zostawić suba na dole, żeby tego nie przegapić, żeby być z tym wszystkim na bieżąco. A wiadomo, zbliża się DLC, zbliża się także premiera GTA 6, więc warto być subem na tym kanale. Dobrze, ale przejdźmy tutaj do setupu napadu, żebyście wiedzieli, co ja mam tutaj dokładnie poustawiane. Strzelca i kierowcę zawsze wybieram najtańszego, to się nigdy nie zmienia, no chyba że chcecie odblokować sobie jakąś cenę zniżkową na pojazd, a to wtedy ewentualnie bierze się tych droższych kierowców, ale pomijając ten fakt, skupiając się tylko i wyłącznie na samym napadzie, tutaj zawsze bierzemy strzelca i kierowcę po 5%. Jeśli chodzi o hakera, no to tutaj już bywa różnie. Jeśli jesteście już dobrzy skillowo, jeśli chodzi o napady i macie na przykład cel obrazy, no to wtedy warto inwestować sobie w tego tańszego hakera, bo obrazy w kasynie zbiera się bardzo szybko. My akurat mamy diamenty, które nie będziemy wyciągać z alarmem, tak jak na poprzednim odcinku. Zrobimy to bez alarmu i tutaj wybieramy Schwarzmana, bo jednak diamenty się zbiera bardzo długo. Także tutaj hakera bierzemy tylko tańszego na obrazach. Przepustki, które widzicie w prawym dolnym rogu, praktycznie zawsze się zakupuje. One dają nam swobodę poruszania się po kasynie. Szczerze, nie trzeba marnować tutaj czasu na zrobienie tego przygotowania. Tym bardziej, że kupno już tych przepustek kosztuje tam tylko kilkadziesiąt tysięcy, więc bardzo mało. Z kolei, jeśli chodzi o te trzy opcjonalne misje na dole, ścieżki patrolowe, jeśli dopiero co zaczynacie z napadami, to w sumie albo możecie się bardzo sugerować tym poradnikiem, który dla was wrzucam i przyglądać się na tym filmie, gdzie ta ochrona się ustawia. Ja też na to będę zwracał uwagę, ale jeśli chcecie się gdzieś tam sami tego wyuczyć w praktyce, no to myślę, że tak początkowo warto te ścieżki patrolowe robić, a później już ich nie robić i robić cały napad z pamięci. Z kolei jeśli chodzi o informacje o ochronie, to jest to przygotowanie, które robimy tylko i wyłącznie raz. Później przy każdym podejściu, przy każdym napadzie już to przygotowanie będzie zaliczone. Tylko żeby móc zrobić to przygotowanie, to musicie posiadać penthouse i zrobić tam misje fabularne w tym penthouse'ie. Wtedy ta misja tutaj będzie dostępna, a ta rzecz wam daje podgląd na kamery. Po prostu na minimapce widzicie, gdzie te kamery się znajdują. Jest to też rzecz, na którą będziecie zwracać uwagę tylko i wyłącznie na początku, kiedy będziecie zaczynać swoją przygodę z napadami, bo później i tak zauważycie, że te kamery są niegroźne, można przez nie na spokojnie przechodzić. Kluczem jest tutaj, żeby nie zostać jakoś dużej wizji tej kamery, ale to też wszystko zobaczycie w tym odcinku. Z kolei jeśli chodzi o dostawy Dagana, je warto robić wtedy, kiedy spodziewacie się tego, że będziecie wychodzić z alarmem, co w wielu przypadkach jest bardzo opłacalne. Jest na ten temat film na kanale i teraz go widzicie na ekranie i polecam go obejrzeć, żeby tutaj wiadomo było, o co chodzi, dlaczego czasami warto wychodzić z alarmem i dlaczego warto czasami zrobić te dostawy Dagana. Ale mówiąc w skrócie, kiedy zrobicie to przygotowanie, to po prostu ochrona w kasynie będzie gorzej uzbrojona, mniej pancerna, nie będą mieć, co jest najważniejsze, hełmów kuloodpornych, więc tutaj warto na to zwrócić uwagę, ale my w tym odcinku zrobimy sobie napad bez tych dostaw Dagana. Jeśli chodzi o takie rzeczy jak ładunek IM albo stroje, to jest to rzecz, której nie potrzebujemy. Na spokojnie sobie tutaj poradzimy bez tego. Ja już jestem na napadzie z moim widzem Kacprem, także przywitaj się.
Witam bardzo serdecznie.
Okej, i ustawiam tutaj po kolei ostatnie rzeczy w setupie. Ustawiamy lobby pracownicze dwukrotnie na metodzie cichej. Tutaj oczywiście dajemy wysoki poziom. No i w sumie tyle, nic tutaj więcej do zrobienia nie ma, pojazdu do zmyłki i wabika nie kupujemy, bo to kosztuje dodatkowo, chociaż wabik czasami się opłaca, bo uciekając z policji macie większy luz, mniej do was policjantów strzela, więc będziecie po drodze mniej tej kasy tracić, ale to jest bardzo zależne, że tak to ujmę. Okej, my się tutaj podzielimy po 50%, bo przed chwilą robiliśmy razem przygotowania, no i w sumie tyle, także przechodzimy już tutaj do napadu. Oczywiście napady na kasyno wymagają co najmniej dwóch osób, nie jest jak z Cayo Perico, że możecie to robić w pojedynkę i to jest minus napadów na kasyno, ale plus jest taki, że na kasynie można zarobić więcej niż na Cayo Perico. I też jest odcinek na kanale, który te dwa napady porównuje, polecam ten odcinek obejrzeć. Tam macie porównanie każdego detalu na tych obu napadach, takich jak kamery, ochrona, ile można zarobić, jaki jest czas zrobienia poszczególnych przygotowań i tak dalej, i tak dalej. Także polecam ten odcinek obejrzeć. A jeśli kogoś szukacie do gry, no to polecam wbić na Discorda, do którego link macie w opisie. Na Discordzie bez problemu kogoś znajdziecie do gry, czy to na PC-cie, czy na konsolach starej bądź nowej generacji. Także myślę, że wbijając na Discorda nie będzie problemu z tym, żebyście znaleźli kogoś ogarniętego do robienia napadów na kasyno, a naprawdę warto. Okej, jadąc do kasyna, tutaj sobie drogę skracamy przy tym parkingu. Nie musimy jechać tak jakby naokoło. No i dobra, i tutaj wysiadamy przed tymi kamerami. Kamerami się nie przejmujemy, nie trzeba ich tutaj tazerować, żeby je chwilowo wyłączyć. Po prostu biegniecie szybko tutaj do tego czytnika, przeciągacie tutaj kartę przez ten czytnik i wchodzicie do środka. Dobra, my jesteśmy już tutaj w kasynie i teraz możemy tutaj zerknąć, jak jest ustawiona ochrona. O, tutaj akurat już jeden ochroniarz nas zauważył. Tazerujemy tutaj tą bramkę, żeby na spokojnie tutaj przejść przez nią.
Tak, żeby ta bramka nie piszczała. No i teraz idziemy albo w lewo, albo w prawo, w zależności przez które drzwi będziemy mogli przejść. Będziemy wchodzić albo przez te drzwi, albo przez te, ale zwróćcie uwagę, że tutaj w obu przypadkach mamy czerwony panel, więc tędy nie przejdziemy, tutaj nie możemy skorzystać z karty dostępu. Ale jeśli któryś z tych panelów będziecie mieć na niebiesko, to po prostu podchodzicie, zdejmujecie tutaj ochroniarzy, którzy się znajdują w środku w tym pomieszczeniu ochrony za tymi drzwiami i kontynuujecie cały napad. My musimy z kolei skorzystać z innej strony, a ty już stazerowałeś tą kamerę, tak?
Tak.
Dobra, normalnie teraz tazerujemy tą kamerę, żeby się na chwilę wyłączyła i tutaj zdejmujemy tych ochroniarzy, którzy się znajdują w rogu. I tu zwróćcie uwagę, że mamy ten panel już na niebiesko, więc tędy możemy przejść, czyli wchodzimy albo tamtą stroną, albo tą. Bywa różnie, najczęściej to jest tamta strona, nam się akurat trafiło trochę inaczej. No i teraz zdejmujemy sobie tego ochroniarza. I tutaj zwróćcie uwagę, że przy tej windzie chodzi jeden ochroniarz. Ma tutaj ścieżkę patrolową i... O, dobra. I tego ochroniarza kolbujemy, jeśli ma hełm, można go, jeśli nie ma hełmu, jeśli robiliście dostawę Dagana, no to można po prostu w niego strzelić w głowę i się go w ten sposób pozbywacie. Okej, tutaj otworzyłem skarbiec, żebyśmy mogli zebrać dodatkowy łup. Akurat na metodzie cichej ten skarbiec można zrobić dwa razy. I w drodze do skarbca, i powracając z tego skarbca, co zobaczycie w tym odcinku. Tutaj na schodach kolbujemy tego ochroniarza, możecie tutaj po prostu stanąć w tym miejscu i na niego poczekać, aż on do was przyjdzie. Tutaj mamy kamerę, jak widzicie, ale nie przejmujemy się ją, po prostu przechodzimy. No i jesteśmy w tym miejscu. I tu macie dwóch ochroniarzy. Generalnie możecie ich ominąć, możecie ich też zabić, ja akurat ich zabiję. Zobaczcie, że można to zrobić samemu, po prostu szybko klikając R na klawiaturze, na konsoli też nie ma z tym żadnego problemu. Idziemy dalej. I teraz, tutaj za tymi drzwiami, po lewo jest ochroniarz. Właśnie do mnie tutaj wyszedł w moim kierunku. Jak nie chce wyjść, to po prostu wystarczy, że strzelicie w ścianę i go tym samym zbejtujecie i on się wtedy powinien ruszyć. Możecie tak go po prostu okrążyć. Po raz kolejny skolbować. I mamy go z głowy. Na metodzie cichej, z tego co pamiętam, oni też nie zauważali ciał, także ten ochroniarz miałby totalnie gdzieś, że te ciała się tutaj znajdują, ale na metodzie sprytnej ochroniarze już te ciała zauważają. Taki jest to dziwnie zrobione, no ale tak to niestety w napadzie na kasyno działa. I teraz przechodzimy przez te drzwi, zabijamy tego ochroniarza, tego. Ja bardzo często zabijam też tego, z racji tego, że jest opancerzony, to sobie do niego podchodzę i go kolbuję. Też go w sumie można ominąć, tego ochroniarza, ale ja zazwyczaj się tutaj pozbywam ich.
Tyle, ile się da. Tutaj jeszcze macie tego ochroniarza w pokoju ochrony, ale jego można zignorować. On czasami będzie stać twarzą w tamtą stronę, czasami będzie stać tutaj przy tym komputerze, ale nawet jak będzie stał w tym miejscu, no to nie powinien was tutaj dostrzec, że jesteście tutaj przy tych czytnikach. Także stajemy w tym miejscu, teraz przyciągamy po prostu jednakowo karty. Okej, wszystko jest dobrze. No i teraz po prostu przechodzimy przez ten tunel do samego skarbca. No i w sumie nie wiem, czy nie najcięższy etap macie za sobą. Tutaj jeszcze w tym tunelu bardzo często lubi wywalać napad. Niestety to jest taki bug, który denerwuje bardzo graczy. Mi osobiście też się przytrafia wiele razy, że po prostu jak się przechodzi z jednym graczem przez ten tunel, to nagle wrzuca cały napad. Wracacie na sesję. Dobra, ale teraz tutaj wiercimy zamek w drzwiach skarbca. Okej, i możemy to tak robić sinusoidalnie jakby. My akurat mamy napad na poziomie trudnym, jak będziecie mieć na poziomie normalnym, no to tam będzie akurat mniej tych kręgów do przewiercenia. No i dobra, zrobiliśmy to, wchodzimy do skarbca i teraz bardzo ważny jest układ, jaki trafimy. Układy są różne, tych wózków z łupem, niektóre są bardziej sprzyjające, niektóre mniej. Ja już widzę, że mamy ten układ akurat gorszy. To, że macie lepszy układ, można poznać po tym, że na przykład są trzy wózki na środku i że jedna bramka jest mniej do hakowania. Tutaj widzę, że mamy dwa wózki na środku i chyba standardową liczbę bramek. Chociaż ty G miałeś otwarte, prawda?
Tak, tak.
To chyba mamy nawet mniej, jedną bramkę mniej, no to w sumie nie jest tak źle. Jeśli chodzi o hakowanie odcisków palców, no jest to rzecz, którą trzeba się koniecznie w napadzie na kasyno nauczyć, to jest turbo ważne, jeśli chcecie dużo na kasynie zarabiać, ale jest bardzo fajna strona internetowa, którą można sobie odpalić na komputerze, na telefonie i po prostu te odciski palców, to hakowanie poćwiczyć. Więc wydaje mi się, że wystarczy poświęcić na to pół godziny, godzinę i powinniście to mniej więcej załapać, jakie są rodzaje odcisków palców i co należy klikać. Link do tej stronki, gdzie można nauczyć się tego hakowania, pozostawiam wam w opisie pod tym filmem. A my tutaj zbieramy wszystkie diamenty. Ja już tutaj zbieram wózek F, ty tam zbierasz wózek G, tak?
G. Tak, zgadza się.
Okej, dobra. To później możesz polecić na D w sumie.
Do...
Tutaj w moją stronę, a środek zostawimy na koniec. Nie wiem, czy uda nam się to C zebrać bez alarmu, bo akurat na tym napadzie będziemy wyjątkowo wychodzić bez alarmu, ale tak jak wam mówiłem na wstępie tego odcinka, w wielu przypadkach wychodzenie z alarmem się opłaca i na diamenta akurat opłaca się i to bardzo. Ale że chcę wam pokazać, jak wyjść z kasyna bez alarmu, no to akurat w tym odcinku zrobimy wyjątek, ale chciałbym, żebyście też o tym pamiętali. Dobra, ja tu zbiorę Zbiorę A. Tobie B zostanie na koniec. I nie wiem, ja postaram się jeszcze zaraz tutaj dostać do tego C, ale tutaj mam bramkę z podwójną bramkę i jeszcze z podwójnym hakowaniem. Także nie wiem, czy do tego C uda się dostać. Dobra, ja już widzę, że nie uda się do tego C dostać. Okej, zdążę tylko zhakować tą jedną bramkę i z kolejną już tutaj będzie niestety problem. I jakbyście wychodzili z alarmem, no to można byłoby jeszcze tą bramkę zhakować, spróbować coś tam zebrać z tego C. Ty nie zebrałeś też całego wózka, czy zebrałeś cały wózek?
Tak. Nie, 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 nie zebrałem, nie zdążyłem.
Okej, cząstka została, ale łup mamy powyżej 3 milionów, także fajnie. No i wychodzimy bez tego alarmu. Okej, tutaj jednakowo używamy karty. No i po raz kolejny przechodzimy przez tunel i tutaj znowu może nas wywalić, oby nas nie wywaliło. No ten bug jest tutaj strasznie irytujący. W ogóle ciekawa sprawa, Rockstar w ostatnim patch note napisał, że naprawili ten błąd, ale jak widać, znaczy może nie akurat na tym odcinku tego nie widać, ale na pewno wam się to będzie zdarzało dosyć często, no będzie was w tym momencie wywalać. Dobra. I teraz przechodzimy przez te drzwi, pojawiają się nowi ochroniarze i teraz tak, zdejmujemy tego ochroniarza na środku, który się znajduje tutaj w tym miejscu. Kolbujemy go. Jak widzicie, ja sobie tutaj przechodzę przez wszystkie kamery, nie przejmuję się nimi. Okej, tych dwóch ochroniarzy poszło gdzieś w tamtym kierunku, a my tutaj szybko użyjemy karty i po prostu idziemy na górę. Tych dwóch ochroniarzy, którzy tam wyszli, ignorujemy. I teraz, kolejnym krokiem, oczywiście omijamy wszystkie kamery. Teraz, kolejnym krokiem będzie dostanie się tutaj znowu po raz kolejny do sejfu. Możecie to zrobić w ten sposób, że po prostu użyjecie guzika, który znajduje się tutaj w pomieszczeniu ochrony. Tylko zanim to się stanie, no to musimy tutaj oczywiście tych ochroniarzy skolbować. Tutaj zawsze jest ich dwóch, jeden i tutaj właśnie w tym miejscu drugi. I teraz możecie na spokojnie użyć tego guzika, ale jest też bardzo fajny trik, którego możecie na przykład wykorzystać, kiedy będziecie robić napad z jakimś randomem i random nie będzie chciał tego sejfu zebrać. Po prostu przyklejacie się tutaj do drzwi tego skarbca, spamujecie Q, postać później zaczyna chodzić w miejscu, no ale po chwili właśnie przechodzi w ten sposób do środka. Tutaj po prostu łapie jakby ten przycisk, który znajduje się w środku, przyklejając się do tych drzwi. No i zbieramy tutaj kasę. Już po raz drugi na tym napadzie. Pamiętajcie, że na metodzie cichej można to zrobić dwukrotnie. Na metodzie sprytnej save ten dodatkowy można zebrać tylko raz. Jeśli drugi raz tutaj podejdziecie do tego wózka, Kiedy wcześniej ten wózek zebraliście, idąc do skarbca, no to będziecie mieć buga, wasza postać może się tutaj sfrizować i będzie trzeba resetować cały napad, więc warto o tym pamiętać. Okej, ja już tutaj wszystko zebrałem, teraz po prostu sobie te drzwi otwieram. I teraz jest taka rzecz, która jedni będą mieć tak, drudzy będą mieć inaczej. Możesz tutaj do mnie przyjść?
Mhm, jasne, już przychodzę.
Okej, i teraz wychodzimy z kasyna. Najlepiej i najłatwiej to zrobić w ten sposób. Tutaj akurat możemy wyjść tymi drzwiami, ale bardzo często za tymi drzwiami będzie stał wózek i ten wózek będzie te drzwi blokował. Rockstar jakiś czas temu ten wózek dołożył, żeby napad utrudnić. Tutaj tą kamerę omijamy. Ewentualnie tędy też możecie przejść w ten sposób. No pokazałem wam dwie opcje wyjścia tutaj na zewnątrz. Po prostu w razie jakby tutaj ten wózek się pojawił, byście musieli iść troszeczkę inną drogą. Dobra, ale jak już będziecie tutaj w tym miejscu, na tym rogu, to tutaj na tym korytarzu powinien poruszać się ochroniarz. Najlepiej albo w niego strzelić, jeśli nie ma hełmu kuloodpornego, akurat teraz ma, więc w tym wypadku tutaj po prostu za rogiem na niego poczekamy, aż on się tutaj wróci, akurat poszedł w tamtą stronę i wyjdziemy mu naprzeciw. Okej, jest ochroniarz, także teraz wychodzimy na niego, kolbujemy i mamy go z głowy. I teraz tutaj, jeśli korzystacie z jakichś strojów na przebranie, na przykład ze strojów SWAT-u albo strojów, które możecie dostać za zebranie wszystkich kart kolekcjonerskich na mapie, to tutaj możecie się przebrać i na spokojnie już lecieć do żółtego punktu. Ale że my tych stroi nie mamy, to zrobimy w ten sposób, że tutaj stanę przy tych drzwiach w tym miejscu. Oczywiście też uważam na tą kamerę, żeby nie stać w jej wizji. I tutaj, jeśli macie zrobione ścieżki patrolowe, to powinniście widzieć, że za drzwiami zaraz będzie ochroniarz, a my tych ścieżek nie mamy i ci ochroniarze dopiero się pojawiają w momencie, o, widzicie, kiedy są gdzieś w naszym pobliżu. Okej, i teraz możecie go skolbować tutaj, jeśli zdążycie, ja akurat nie zdążyłem. Albo po prostu wejść mu za plecy. Okej, idziesz za mną? Chodź, chodź, chodź.
Mhm.
I po prostu wbiegacie. Nie przejmujecie się tym, że bramka piszczy. Biegacie, albo go kolbujecie tam w tym rogu, albo po prostu wbiegacie za jego plecami. W ten sposób. No i wychodzimy bez alarmu z kasyna. Teraz, kiedy wyszliście bez alarmu, to idziecie tak jak my to zrobimy. A kiedy wychodzicie z alarmem, to wtedy lepiej... Czekaj, może pokażę. Wtedy może lepiej przeskoczyć przez tą bramkę i po prostu pójść w tamtym kierunku, tylko że tutaj tym torem wyścigowym. Ale to robimy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy alarm. A żeby tego alarmu nie mamy, to po prostu idziemy tutaj wzdłuż tego płotu, tego ogrodzenia.
Jak widzicie, to jest policja. Ale oni nas nie widzą, oni są totalnie ślepi. Oni nas totalnie ignorują. Tylko pamiętajcie, żeby właśnie iść tutaj w tym miejscu. Okej, tutaj mamy policjanta. Nie wiem, możecie go zabić w sumie. Po cichu, czemu nie? I idziemy dalej, albo go po prostu ominąć, też mógł gdzieś tam przejść za plecami. Okej. No i przechodzimy na drugą stronę teraz. Policja już chyba wie, gdzie jesteśmy. I teraz w tym miejscu... Nie, nie strzelaj do auta, okej? Teraz.
Mhm.
Nie strzelaj do auta.
Okej.
Nie musimy strzelać, wystarczy, że staniemy przed nim. No chyba, że strzela do nas policja, no to wtedy mogą spanikować i nas potrącić, ale że tego alarmu nie ma, nikt do nas nie strzela, to po prostu możemy stanąć przed NPC-tem i zgarnąć taki samochód. Te pojazdy ucieczkowe, które robiliśmy w przygotowaniu, są gdzieś tam dalej zrespione, ale nie ma potrzeby, żebyśmy gdzieś tam aż tak daleko szli. Tym bardziej, że przejeżdżamy tylko kawałek dalej. Patrzymy teraz z dołu, czy widać ogon śmigłowca na dachu. Jest widoczny. Więc teraz po prostu stajemy w tym miejscu i idziemy tutaj na górę, żeby się dostać jak najszybciej do tego śmigłowca, którym to już z kolei uciekniemy z napadu. Tutaj korzystamy z tego miejsca, żeby się dostać wyżej. Tutaj już policja zaczęła do nas strzelać, teraz będą nas obijać. Później wchodzimy tędy. Później znowu tutaj skok. Później tu. No już jesteśmy praktycznie przy samym śmigłowcu. Wystarczy tylko wejść tutaj. No i wchodzimy do helki. No i słuchajcie, to jest właściwie tyle. To już nic takiego skomplikowanego nam nie zostało. Jest to wszystko proste, jednak minus tego jest taki, że wymaga odpowiedniej organizacji pomiędzy dwoma osobami. No, prawda jest taka, że jak będziecie robić napady z randomami, no to będziecie się męczyć z nimi. Tym bardziej, że dużo randomów totalnie nie ogarnia napadu na kasyno. Więc dlatego gdzieś tam warto wbić na Discorda, zagrać z kimś, kto na przykład zna te poradniki. A takich osób przecież na Discordzie u mnie jest bardzo dużo. Zawsze komuś też możecie podesłać ten poradnik i według niego taki napad wykonać. A może macie po prostu jakiegoś swojego znajomego, tak spoza Discorda, z którym moglibyście ten napad zagrać. W każdym razie, jeśli gracie we dwójkę, ogarniacie oboje ten napad, to na pewno wyniesiecie ze skarbca bardzo dużo pieniędzy, bardzo dużo zarobku i będzie wam się to opłacało bardziej niż napad na Cayo Perico. Nam udało się wyciągnąć 3 116 000 bez alarmu. No i zostało nam tylko teraz wylądować na tym punkcie.
I tyle. To jest cały napad na kasyno, całe podejście, które wam chciałem pokazać. W kolejnym odcinku myślę, że pokażę wam metodę sprytną, ale myślę, że nawet na takiej metodzie sprytnej mogę wam pokazać, jak zrobić backstars, jak zrobić na przykład konserwatorów i tak dalej, i tak dalej, bo tych podejść na metodzie sprytnej też jest dosyć, dosyć dużo. Także jeśli wam się ten odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subika na dole, żeby nie przegapić kolejnych filmów, kolejnych poradników, warto być z tym wszystkim na bieżąco. I tyle. My widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się także na live'ach, na które was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć!